dwunastego lipca byłem na paradzie brazylijskiej z okazji święta ulicy Świętojańskiej w Gorzowie. W barwnym orszaku brały także udział grupy teatralne. Robiłem mnóstwo zdjęć i nagle zobaczyłem ją. Iluminacja, te oczy, usta. Była jedną z dziewcząt przebranych za żółty ser. To spowodowało, że serce zabiło mi mocniej i zapamiętałem ją do dzisiaj. Jak to wyjaśnić? Sposób, w jaki się poruszała, uśmiechała, a może po prostu jaka w tym momencie dla mnie była. Nasze spojrzenia zetknęły się, a właściwie jej oczy i mój aparat w chwili, w której robiłem jej zdjęcie. Bardzo chciałbym się z nią skontaktować i jeśli zechce, to bliżej poznać.